Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem powiedzieć Wam o moim nowym nabytku, który właśnie do mnie przyszedł, przywiózł go kurier. To jest dron Mavic Mini i mam nadzieję, że dzięki niemu moje oferty będą wyniesione na wyższy poziom. Za moment pokażę Wam, co jest w zestawie. Jak widzicie, dron jest niewielkich rozmiarów, bo porównywalny jest z wielkością telefonu komórkowego. Zależało mi właśnie, żeby był taki kompaktowy. Mam nadzieję, że za pomocą tego drona moje filmy, których nagrywam, jak wiecie, dość sporo, będą jeszcze lepszej jakości, będą dawały większą wartość poprzez to, że będę mógł pokazywać działki, domy z lotu ptaka. Za chwilę uruchomię go i pokażę Wam, jak lata. Jesteśmy już na dworze. To będzie moje pierwsze uruchomienie, pierwszy start drona. Natomiast mieliśmy trochę problem z uruchomieniem, bo instrukcja nie mówi dokładnie, w jaki sposób go zsynchronizować z tym modułem do sterowania, ale udało nam się to. Także gdybyście mieli taki problem, zapraszam do kontaktu. Startujemy.
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
Teraz zobaczcie, jak wysoko udało mi się polecieć. Dzięki za dziś, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!